Poranek nad jeziorem. My tam, nasze obowisko, obozowisko tam na górze. A tu w dole jest jeziorko. Jest pompa wody. Idziemy, pompuje wodę. Leci. Jest woda. Woda nadaje się do spożycia, jest kartka po przygotowaniu. No i tutaj można też zjechać sobie namiot rozstawić. Ewentualnie po drugiej stronie jest fajne pole namiotowe też. Po drugiej stronie jeziorka. Pięknie, czyściutko, spokojnie. Ptaszki ćwierkają od samego rana. Dzięcioły, kukułki i inne stworzenia. Tam po drugiej stronie jest fajne pole namiotowe.